Drogi Mikołaju, moja mama wraca z pracy i zamiast się ze mną bawić, to poświęca dużo czasu na pranie i przygotowanie odzieży roboczej do swojej pracy. To nie fair, że zamiast się ze mną bawić, musi martwić się o swoje ubrania do pracy. Czy można coś z tym zrobić?
Drogi Mikołaju, w zeszłym roku trafiłeś w dziesiątkę z butami ochronnymi dla mojego dziadka. Nie rozstaję się z nimi w pracy. W tym roku wiem, że po cichu marzy o ocieplanych rękawicach ochronnych.
Drogi Mikołaju, mam najcudowniejszą mamę, która kocha gotować.
Może udałoby się spełnić to marzenie?
Chciałabym jej pomagać, ale zawsze mówi, że nie mam odpowiedniego stroju. Dlatego w tym roku marzę o odzieży HACCP.
Mój tata po pracy znika w warsztacie, a ja bardzo chciałbym spędzać z nim więcej czasu.
Wtedy będę mogła wspólnie z mamą upiec dla ciebie najlepsze pierniczki na świecie takie, że renifery będą prosiły o dokładkę.
Gdybyś podarował mi odzież roboczą, mógłbym mu pomagać i razem
Obiecuję.
Drogi Mikołaju, w
tworzylibyśmy wspaniałe rzeczy. I razem
Drogi Mikołaju,
zeszłym roku trafiłeś w
tworzylibyśmy
moja
dziesiątkę z butami
wspaniałe rzeczy.
mama wraca z pracy i
Mikołaju, mam
ochronnymi dla mojego dziadka.
zamiast się ze mną bawić, to
najcudowniejszą mamę,
Stroju pracy znika w
poświęca
która kocha gotować.
warsztacie.